Cześć i czołem, moi drodzy podróżnicy, witam Was drugiego... Mhm. Drugiego? Tak, drugiego mamy dzisiaj. Marca, drugi marzec. Mamy drugi marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Środa popielcowa. Eee, a my mamy tak. Droga numer dwadzieścia pięć. Miasto o nazwie Człuchów. Jadę z dostawą okleiny do fabryki płyt meblowych, blatów kuchennych, jeżeli dobrze pamiętam, w Karlinie. To jest parę naście kilometrów na zachód od Koszalina. Do Koszalina mam sto dwa kilometry, a do celu jeszcze sto trzydzieści jeden, czyli około dwudziestu dziewięciu kilometrów od, ten, od Koszalina. Moi drodzy, co chcę rzeknąć? No, jak widzicie, mamy piękny poranek, godzina ósma sześć. Ja od godziny dwudziestu, godziny i dwudziestu jeden minut jestem w drodze. Stałem, pauzowałem koło Bydgoszczy, no bo nie było już możliwości dalej pojechania, kurde, i, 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 i ten. Nie chciałem też ryzykować, szukać, kurczę, parkingu. Wiecie, tak więc postanowiłem, że sobie wypauzuję się, kurczę, koło Bydgoszczy. I ruszyłem dzisiaj rano w dalszą drogę. Tak więc mam za sobą już jakieś, no żebym nie skłamał, ale około osiemdziesięciu, chyba siedemdziesięciu kilometrów już ujechane. Moi drodzy, co chcę Wam powiedzieć? Otóż e, ubiegły tydzień, a przynajmniej końcówka była naprawdę dość ciekawa, bo wysłano mnie z e, profilami okiennymi do sześciu odbiorców. Pierwszy to był w Chrzanowie, drugi Myślenice, trzeci Muszyna, czwarty tam za Nowym Sączem, piąty to było Żabno, no i szósty, ostatni punkt, to była Kazimierza Wielka. No i powiem Wam taką rzecz, że We wszystkich tych punktach poza tym koło Nowego Sącza, za Nowym Sączem, to we wszystkich innych już byłem już niejednokrotnie. No i tak na przykład właśnie jak przyjechałem do Chrzanowa, no to znam chłopaka, kurczę, no bo to już tam przecież, tak jak mówię, nie pierwszy raz byłem, ale jak przyjechałem tam na miejsce, było coś takiego, że na dzień dobry padło: cześć youtuber! <laughs> Ja mówię, tak, tak, youtuber. Nie, okazało się, że Marcin, pozdrawiam cię Marcinie, że Marcin właśnie jest w trakcie robienia uprawnień na bycie kierowcą zawodowym. Nie wiem, czy już zdał prawo jazdy, natomiast jeszcze przed nim była sprawa kursu kwalifikacji. Tak więc życzę powodzenia. No i powiem wam tak, że Marcin się pochwalił też swoją córunią. Fajna pyza. I ten bardzo kibicuje chłopakom z kanału Leśna Przygoda. Kto nie oglądał, to, to tak pokrótce powiem, że nagrywają swoją pracę, jaką wykonują przy transporcie drewna z lasu. Wiecie, wjazd do lasu, załadunki, wyjazd. No, to nie jest takie proste, wam powiem szczerze, bo tam naprawdę trzeba się nieźle nagłówkować. Czasami nie ma tak prosto, nie, nie da się wjechać, bo są małe te, te ciasne dróżki, kurcze, gałęzie i tak dalej, podmokłe drogi. No różnie, różnie tam bywa, kurczę, tak więc no naprawdę robota dość ciężka. Aczkolwiek w przyjemnej atmosferze, no bo jednak las, kurde, to, to jest, no ja przynajmniej uwielbiam las. I często mówię, że mnie wystarczy dać e, dobry nóż i wpuścić mnie do lasu, kurczę, ja już sobie resztę radę dam. Nie zginę. Tak więc e, ten córka ma, ten Marcina gorąco właśnie kibicuje chłopakom i lubi ich kanał.
No i co tam dalej mogę wam powiedzieć? Z właśnie Chrzanowa pojechałem do Myślenic, z Myśl-, w Myślenicach. Na dzień dobry było. Chcesz kawusie? <laughs> Kurde, jeszcze nie zdążyłem, kurczę, cokolwiek powiedzieć. Było pierwsze pytanie, chcesz kawusie? No jasne, że kurde chciałem, bo pobudka była o pierwszej w nocy, o drugiej załadunek. Tak więc jakiegoś kopa, kurde, trzeba było, wiecie, zafundować sobie, więc z kawusi bardzo chętnie skorzystałem. Kawusia była naprawdę przepycha. No i, i, i kurczę, z Myślenic później do Muszyny. W Muszynie był malutki problem, bo firma pracowała do piętnastej, ja przyjechałem na piętnastą, ale wcześniej do nich zadzwoniłem, zapytałem się, czy dałoby radę, żeby kurczę ktoś został troszeczkę dłużej i zdjął, bo kurczę, wiecie, no tam miałem tylko dwa kontenery na aucie do zdjęcia. To znaczy dla nich.
Pomiar statystyczny osiemset metrów, ograniczenie sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Kontenerów generalnie było więcej, tak, ale tylko dla nich. Dobra, nie pitol. No, yy, wiecie, yy, było coś takiego, że kontenerów było znacznie więcej, no ale dla tej firmy tylko były dwa przeznaczone, więc roboty niewiele, szybciutko. No i było coś takiego, że tak, zgodził się ten jeden z pracowników, że zostanie, zdejmie. No to tam ile, dwadzieścia minut i było po robocie. Ja zdecydowałem, że tam, kurczę, u nich zostanę. <clears throat> Że u nich zostanę. Wykręcę pauzę i yy, wcześniej rano, jeszcze oni, zanim oni otworzą firmę, ruszę w dalszą drogę. No i tak zrobiliśmy. I tak powiem wam szczerze, kurczę, jadąc właśnie tam z, yy, po tych terenach górzystych, kurczę, ile razy mi w czwartek właśnie ciśnienie podskoczyło, bo piękna taka pogoda była jak teraz. Nawet mniej było, kurczę, tych chmurek. Tutaj gdzieniegdzie jeszcze coś tam jakieś rozwiane można zobaczyć, a tam już nic, tam było czyściuteńko. Zero chmur. Plus trzynaście stopni. Kręte, górskie, kurczę, ten, bardzo dobra widoczność. Na wiele, wiele kilometrów, kurde, było widać. Te wszystkie wzgórza, te dolinki, kurde, to wszystko było widać. Żadnego zadymienia, bo ciepło, kurde, ludzie nie palili, a przynajmniej nie tak dużo, wiecie. No i była bardzo dobra przejrzystość powietrza. No i oczywiście motocykle. Słyszysz, Artmat? Motocykle, kurde, go mać. No nie było ich jakiś tam ogromny wysyp, no ale było ich trochę.
Przeróżnej maści. I ścigacze, kurde, i takie turystyki, i cięższe. I mijałem się z nimi, bywa-, byłem wyprzedzany. No, kurczę, no co tu dużo mówić. No kurde, dla moto, prawdziwego motocyklisty takie sceny, no to wiecie, to człowieka trzęsie, że kurde, musi siedzieć za tą fajerą, zamiast yy, realizować się yy, w inny sposób, kurczę, czerpać przyjemność z jazdy motocyklem, podziwiania właśnie z kanapy motocykla, yy, no, tego całego otoczenia. No. No nie, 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 no mówię wam, kurczę, ciśnienie mi tak skakało, że nie wiem. I mam nadzieję, że tobie, Artmat, też, kurde, na ten opis, który ten i to wyobraźnia twoja, kurczę, jak pokazuje ci, kurczę, te, te, te krajobrazy, tę drogę, kurde, równiutki asfalcik, bo naprawdę asfalt fajny. Yy, ten. To też, też cię trzęsie, kurde, tak? <laughs> Ciągnie, kurde, czujesz, że cię sie w tamtym kierunku. No. Tak więc, no było naprawdę fajnie. No w piątek już się troszeczkę skiepściło. Było bardziej pochmurno, nawet momentami padał deszcz. Gdy dojechałem do Żabna, to tam, kurczę, padało. No nieciekawie, kurde. Później do ten, uspokoiło się, mówię, no to już fajnie, to ostatni punkt będzie lepiej. Gdzie tam, kurna, dojechałem do Kazimierzy Wielkiej, tam też pada. Nie, mówię. No na szczęście, wracając, no to już, kurczę, ten, żeby zdać puste kontenery, no to już tam w Rzgowie już nie padało, było już normalnie. Tam, z, mówię, rozładowałem się z tych pustych kontenerów, od razu mnie załadowali na, na, na dzień następny, raczej na dzień następny, na piątek. Tfu, co ja kręcę, kurde, nie na piątek. Załadowali mnie na poniedziałek. No ale kurczę, że towar yy, yy, daleko dostarczyć trzeba było, bo to było do firmy Eko Okna, to jest tam na południu kraju, yy, za Bytomiem, kurczę, tam w stronę granicy. I wiecie, no i była sytuacja taka, że no, że kawał drogi, no to na godzinę dwunastą ustawiona dostawa, no ale to i tak, kurczę, z domu musiałem wyjechać, raczej ten, pobudka była a, przed piątą.
I no wiecie, no żeby tam dojechać, no to cztery i pół godziny udało się, w cztery i pół godziny dojechać do nich. To naprawdę dobry wynik, zwłaszcza że no teraz już jest ten, ta droga tutaj, kurczę, Piotrków, raczej Łódź, Piotrków, Piotrków, Częstochowa, to już tam jest w miarę fajnie się leci, więc się udało w cztery i pół godziny ten dystans pokonać. No. A na powrót yy, załatwiono mi yy, gdzieś w okolicach Tarnowskich Gór załadunek yy, i dostawa takiej no włókniny, kurde, do pikowania, kurczę, tkanin, czy tam coś takiego. Yy, dostawa do Łodzi na, na, na dzień następny, czyli na wczorajszy poranek. No, nie powiem, z małymi problemami się odbyło, bo tam trzeba było szukać, kurde, magazynu, kurde, adres podany gdzie indziej, kurczę, firma się znajduje na innej ulicy, magazyn znajduje się jeszcze w innej części ulicy. No i wiecie, takie, kurde, jeżdżenie, szukanie, pytanie, kurna go mać. Ale dobra, udało się. Zdjęte. Eee, spedytor załatwił mi, pozdrawiam cię, Rafałku, załatwił mi niby, że to prosty, taki szybciutki przerzucik, kurczę, po, e, po Łodzi. Od punktu do punktu miała tam gdzieś około kilometra. Wiecie, i towaru miało być tyle, co na solówkę. Tymczasem się okazało, że no czasowo pochłonęło to ponad trzy godziny. E, towaru była pełna naczepa. Trzeba było ten towar naprawdę zabezpieczyć, pomimo że tam około kilometra było tylko do przejechania z jednego magazynu na firmę, gdzie to było dostarczyć, to naprawdę ładunek tak musiałem zabezpieczyć, jakbym, kurde, wiózł to, nie wiem, z Mielca, Żar, czy tam skądś, kurde, przez pół Polski, kurczę. No i wiecie, no bo, a to dokładnie to była płyta meblowa. To była płyta meblowa, kurczę, lakierowana, śliskie to cholerstwo, niby to było zbandowane, kurczę, streczowane. Nie, co prawda nie wszystkie palety, nie wszystkie paczki. Ale i tak trzeba było to, kurna, go mać, pospinać pasami, pozakładać, kurczę, właśnie kątowniki, żeby tych płyt nie uszkodzić. Pasy, kurde, to wszystko ładnie podociągać, żeby właśnie przejechać jeden kilometr do, do firmy i żeby to zdjąć. No.
Wkurzyłem się, bo kurde, zarobek tyle co kot napłakał, kurczę, a kupę czasu stracone. Przez ten czas, kurde, ja bym dużo, dużo więcej, kurde, ujechał, yy, niż yy, tak naprawdę się załatwiło. Pół dnia straciłem, kurde, prawie na, na ten. No i po załatwieniu tego przerzutu, kurczę, do Ozorkowa, załadunek yy, właśnie papierem okleiną i wiozę to obecnie właśnie do Karlina. To jest właśnie tak jak liczyłem, to dwadzieścia dziewięć gdzieś kilometrów na zachód od Koszalina. No. No i sto piętnaście kilometrów jeszcze przede mną do celu. Tak to leci, moi drodzy. E, druga, trzecia, trzecia sprawa już. Słuchajcie, e, pełno jest informacji w mediach i prawdziwych, i fejków o sytuacji na Ukrainie. Kurczę. No trudno, żeby ja się do tego jakoś nie odniósł. Ale tak w krótkim naprawdę tym jestem za Ukraińcami, żeby dali naprawdę dobry odpór, kurczę, Rosjanom. Naprawdę podziwiam, bo na początku nie ukrywam, po tej historii, jaka była na Krymie i z jaką łatwością oddali Rosjanom, kurczę, Krym. Tak teraz naprawdę jestem pod wrażeniem i trzymam kciuki. Szkoda, że giną cywile, naprawdę, bo żołnierz, no to wiadomo, to jest człowiek, który liczy się z tym, że może zginąć. Podejmuje się, że jest żołnierzem i on się liczy z tym, że może zginąć. Ma to, powiedzmy, wliczone
Pomiar statystyczny siedemset metrów, ograniczenie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
w ryzyko. Natomiast cywil to jest cywil, kurczę. To są matki, dzieci, starcy, schorowani ludzie albo ludzie, którzy miłują pokój. A tutaj, kurczę, ruskie nie patrzą, tłuką i się nie przejmują. I tutaj trzymam naprawdę gorące, gorącą tą, że Że Ukraina jak najdłużej będzie dawała odpór, kurczę, ruskim i zada im, e, zada im naprawdę duże straty.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd.
Oczywiście, no nie ukrywam, przy dużych własnych stratach, ale że ruskie zobaczą, że nie można tak po prostu wyciągnąć sobie ręki, kurczę, po cudze. Tak więc, jeżeli ktoś z Ukraińców ogląda ten film, albo ktoś z was ma znajomego, niech jak chce, to przekaże wiadomość, że Paweł Żaku trzyma za nich kciuki i życzy im powodzenia.
Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd.
Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko i do następnego nagrania. Hejka!